O, Don Kasjo versus Park. Zapowiedź walki, let's go chat. Czas to, czas to zobaczyć.
No ja się cieszę, że federacja jakby dokonała, poczyniła starań, żeby mi ściągnąć jeszcze jednak tego gościa z U F C. To jest Norman Pałka. Czy on ma największe dokonania mm, wśród moich rywali? No zaraz po Polaku to chyba tak, bo Polak jednak przegrywa te walki, a wygrywa. Raz, dwa, trzy, cztery. Pas króla i tu sztabka złota. Dla złodziei jak coś, to tu będzie leżało.
Norman Parke here. Um, I'm sure everyone's aware I'm gonna fight Don Kasjo at the Fame M M A ten in uh, Poland. Uh, I think my opponent's gonna underestimate me a little bit coming into this because he thinks I'm more of a grappler, wrestler. Um, but I like to stand and strike also, so this is a good, uh, fight for me to show off my stand-up. It's gonna be a long night for him because I don't think he's got conditioning. I've got strong head, strong chin, uh, good cardio, and this is trouble for him.
I tak wiem, że z nim wygram, no ale trzeba mu to przyznać. Ma mocną banię, ma kondycję, ale cieszę się tym bardziej z tego powodu, bo więcej zaprezentujemy, będzie lepsza bitka. Trener King.
Uh, make sure you're prepared for this fight because it's not gonna be like your last opponent. It's no easy fight. This is gonna be a different fight. Pressure, constant pressure, and I'm gonna break you once the fight comes. So, new challenge for me. I've never, uh, I've never did this before. I've had a few amateur boxing fights, maybe twenty plus amateur boxing fights. Um, and I believe my opponent's had about seventy amateur boxing fights also.
Ostatnią walkę Mamrota oglądałem, kurwa, dwóch debili się dobrało na walkę. E, no ale jeden był gorszy, Pałka. No to jak on, wątpię, że on zaprezentuje coś więcej niż z Mamrotem. Ja naprawdę po tej walce, a wątpię, że ty zaprezentujesz coś więcej niż w tamtej walce, no to ja cię rozpierdolę. Czwarta, piąta powinno być, kurwa, przed czasem. Don Kasjo King, kurwa.
Make sure you make the weight because if you don't, I'm gonna take your percentage. <laughs> one hundred percent I'm gonna take your percentage.
Waga musi być zrobiona, kurwa. Nie samym boskim boksem człowiek żyje.
Te!
<laughs> <laughs> This was a good face-to-face stream.
Tam trzeba zawsze mieć nastawienie, że idziesz się dobrze zabawić, a nie wygrać pieniądze. I często z takim nastawieniem szedłem, jak miałem luźne kilka tysięcy, to szedłem się zabawić.
Biggest live stream, face-to-face. But smack talk's already done. It's time to fight now.
A czasem nie odjebałem i chciałem wygrać, to wtedy traciłem dużo pieniędzy.
I've seen this guy's face too much now. It's time to fight.
I teraz koniec?
Ready to brawl now.
Na konferencjach żenada. Na face to face to w ogóle totalna kurwa patologia, nie wytrzymałeś presji, masz kupę w majtach, zresztą wszyscy to widzą, więc w sobotę tylko formalność, rozpierdalam cię i kurwa jesteś bity i wypierdalasz z Fame M M A. Elo. A i Don Kasjo King! Aaaa!
Wiecie, co jest najlepsze, kurwa, że on to może wygrać, to nie wiem, jest... O. Nie postawię na to pieniędzy. Nigdy w życiu. Nie postawię na tą walkę pieniędzy.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to z ust. Leci dym, leci ruch.